No, witajcie kochani. Sorry, że mnie nie widać, ale dzisiaj nie chodzi o to, żeby mnie było widać, tylko żeby było widać, jak w Jaśle dbają o oświetlenie uliczne i o miasto. Proszę, idziemy ulicą Sroczyńskiego, począwszy praktycznie od parkingu pod nową galerią, czy jak, go, jak ją tam zwią, którą niedawno otworzyli, i sprawdzamy, która lampa świeci, a która lampa nie świeci. Proszę. Tu kilka lamp świeci. Obracamy się, obracamy się w drugą stronę. O, proszę. Raz lampa nie świeci. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Zgłaszaliśmy już to któryś raz z rzędu. Każdy ma to w dupie w Jaśle. Proszę, następna lampa nie świeci. Ciemna jak w dupie, nie? Fajnie, widać wszystko. Prawie wszystko. Oprócz własnej dupy chyba. Proszę, tu jest ciemno. Idziemy, następna lampa, proszę. Następną lampę, nawet jej chyba nie widać tej lampy, kochani. Ale też nic na to nie poradzę. Może mi się uda. Nie, nie uda mi się w tej chwili już zaświecić lampki. Nie, nie uda mi się, ale proszę. O, widzicie? Widzicie lampkę? Lampę? O, też ciemno, nie? Super. Ciemno jak w dupie. O, teraz się zaświeciła, widzicie? O, jak na zawołanie. Zaświeciła się. E, proszę. Następna lampa świeci, czyli na raz, dwie, trzy, cztery lampy tutaj świeci jedna. Super, nie? Wynik jest ciekawy. Na cztery lampy świeci jedna. Tu mamy przejście. No to tu już nie ma oświetlenia. Ale proszę, ale proszę. Przechodzimy prawie, jesteśmy na przejściu. Na długo, po drugiej stronie ulicy. O, jest następna lampa. I też oczywiście jest ciemna ta lampa. O, widzicie? Oczywiście jest ciemna lampa. Jak to w Jaśle, ciemna jak w dupie, nie? Tak jak powiedziałem, idziemy dalej. Idziemy dalej. O, czyli to już mamy w sumie... E, ile to było tych lamp? cztery, pięć, sześć chyba. Na sześć świecą dwie. O, tu jest trzecia, czyli siódma w sumie, trzecia, która świeci. Trzecia, która świeci. Na siedem lamp trzy lampy świecą. Albo i na osiem nawet, bodajże. O, jest następna, nie wiem, czy ją widać. Podejdziemy bliżej. O, widzicie, tu jest taki słup, o, który się tu przebija. O, i to jest właśnie ta lampa. O, ósma bądź dziewiąta, ale oczywiście nie świeci.
Tu są lampy oczywiście na wysokości komisariatu policji już. No to one świecą. Tu świeci jedna i kolejne trzy też, i kolejne, przepraszam, dwie też świecą na wysokości komisariatu. Proszę, tu mamy komisariat policji w Jaśle, e, przepraszam, komenda powiatowa policji w Jaśle. No to na wysokości tej komendy lampa świeci. Trzy lampy świecą. No żeby nie było, że przed komendą policji jest ciemno, jak w dupie. No i idziemy dalej. I żeby było śmiesznie, mijamy właśnie już za chwilkę będziemy mijać bramę, proszę. Tu jest bramka, tu jest brama Komendy Powiatowej Policji w Jaśle. Proszę, ko budynek, o tu się kończy budynek komendy, proszę. Tu się kończy budynek komendy i już następna lampa za komendą już nie świeci, bo po, po co? Komenda się skończyła, światło też się skończyło, nie? Proste. Czyli mamy następna, tam jest następna, która nie świeci. Proszę. Idziemy dalej. Idziemy dalej, bo tu są już krzoki, no to już nie musi świecić, nie? Tu są krzoki, proszę. Tu są krzoki, widzicie? Krzoki, krzoki, krzoki. Najbardziej niebezpieczne miejsce, gdzie ewentualnie może dojść do jakiegoś napadu, czy do czegoś. O, tutaj są zresztą krzoki, proszę, o. Ale po co? Przecież światło jest niepotrzebne, nie? Ale twierdzą, że niebezpiecznie tutaj jest, okolica niebezpieczna, ciemno. Strasznie niebezpieczna okolica, ale oczywiście jest ciemno jak w dupie. O, proszę, nie świeci się nic. Straż miejska miała być w przeciągu dziesięciu minut, ale ich oczywiście nie widać, bo przecież po co? Po co oni przyjadą, sprawdzą, czy lampy świecą, czy nie świecą. W dupie to mają, nie? O, proszę. Jedna świeci. O, były po drodze raz, dwie, trzy lampy. Tu jest czwarta, dopiero świeci. No nie? Super. To jest właśnie Jasło, nie? Czwarta. Dobrze. Piąta lampa świeci. Piąta lampa świeci. Proszę, na wprost bloku, w którym właśnie mieszkam. O, proszę. Tutaj są oczywiście lampy na rogach bloku, ale oczywiście nie świecą. Czy, ale cóż, piąta. Szósta już tam jest dalej, też już nie świeci. Siódma świeci. I tam też co druga później dalej świeci. Proszę. Super, nie? Dobra. Eee, to żeby, żeby formalności stało się zadość, jeszcze pokażę Wam lampy na bloku. Z jednej, z drugiej strony.
Jeszcze wam to pokażę, żebyście to widzieli, drodzy moi widzowie. O, proszę, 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 patrzcie, przyjrzyjcie się, proszę. Przyjrzyjcie się. O, widzicie? Tu jest lampa. O, widzicie ją? No, bo ja jej wprawdzie na filmie za bardzo nie widzę. O, podejdę dalej. Podejdę dalej oczywiście. Ten kawałeczek jeszcze podejdę. O, zaraz wam pokażę tą resztę. O, dla czystej formalności, żeby formalności stało się zadość, bo to była jedna roga na jednym rogu i tu mamy na drugim rogu. O, proszę, widzicie tu lampę? Widzicie lampę? No ja ją widzę, ale ciemno jak w dupie, oczywiście nie świeci. Dobrze, kochani, to tyle na dziś z tego ciemnego Jasła, z tej ciemnoty jasielskiej, z tego zadupia. Wkrótce wam... O, widzicie, tam jest następna lampa, która nie świeci. Tu jest jedna, tam jest druga, ale po środku jest jeszcze lampa, która nie świeci. Także w sumie jest chyba tych lamp dwadzieścia i na dwadzieścia tych lamp świeci chyba sześć albo osiem. Super, nie? No to tyle na dziś. Wkrótce wam pokażę. O, a Straży Miejskiej dalej nie ma. O, mieli być za dziesięć minut, dalej ich oczywiście nie ma. Mają to w dupie! Głęboko w dupie! No, wiecie? No to wiecie. To dobrze, że wiecie. Kończę. Na razie. Do widzenia.